W ramach obchodów 60-lecia hokeja w Sanoku w arenie rozegrano mecz pokazowy pomiędzy gwiazdami STS-u a obecną drużyną Ciarko KH 58, która rywalizuje w rozgrywkach seniorskich. Liczyła się przede wszystkim dobra zabawa, choć zaciętej rywalizacji również nie zabrakło.
Jest to naprawdę miłe dla oka poglądać byłych zawodników, tutejszych zawodników, obecnych zawodników i naszą przyszłą młodzież. Także naprawdę jest to nie lada gratka.
Łezka jest, zgadza się. Kupę czasu upłynęło, odkąd ten hokej w Sanoku się zaczął. Miło jest tak popatrzeć na wszystkich, którzy się przewijali w ogóle przez tą dyscyplinę. No i miło jest popatrzeć na siebie w dawnych czasach. No a teraz sama przyjemność zagrać z kolegami z dawnej drużyny przeciwko obecnemu składowi.
Wracają wspomnienia, na pewno to jest podstawa. No łezka w oku się zakręciła też. No myślę, że takie inicjatywy to tylko nic bić brawo. No. Jest pięknie.
Zabawa zabawą, ale naprawdę trzeba podziękować tym ludziom, którzy się do tego przyczynili. Jest to naprawdę świetna inicjatywa. Fajnie poznać historię sanockiego hokeja.
Cieszymy się bardzo, że tak bardzo dużo zawodników z lat ubiegłych odpowiedziało na nasze zaproszenie. Jest to praktycznie naprawdę ponad połowa składu byłego STS-u. Oni tworzyli tą historię, oni tworzyli sanocki hokej. Myślę, że byli w bardzo podobnej sytuacji jak my teraz. Też były zagrożenie, że hokej upadnie, jednak ta grupa sanocza, no bo to praktycznie ponad 70-80% to byli sanoczanie tworzący grupę STS-u. No i cieszymy się, że odpowiedzieli. Jest to naprawdę bardzo pozytywne, bardzo przyjemne dla kibiców poglądać taki mecz byłych gwiazd, dla których dawniej byli idolami.
Jest trener Tomek Demkowicz, któremu, jak widać tutaj, technika, że tak powiem, nie zapomniał, jak to się robi. Jest pan Marcin Ćwikła, też mój trener z tego sezonu. Także mimo że jest zabawa, jest to jakaś też rywalizacja z trenerami.
Jest to historia i na pewno ta łezka jest i będzie jeszcze nawet i po meczu.
Jest grupa ludzi, zapaleńców, którzy to ciągną, pilnują, no ale jest masa ludzi, którzy chodzą, kibicują, lubią oglądać tą dyscyplinę. Po prostu Sanok żyje tym hokejem. No tak było, jest i oby tak było dalej.
Tak to w sporcie są zwroty, upadki, no, tak pan słusznie zauważył. No ale też po to jest sport. Nie może być cały czas na topie czy cały czas na dnie. No, musimy walczyć, jak każdy sportowiec. To też się przydaje w życiu.